Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest środa, szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Analizę tradycyjnie kontynuujemy na interwale dziennym przy użyciu świec japońskich. Ostatnie odbicie, jak widzimy po wykresie, miało miejsce na poziomie sześćdziesiąt cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć. Jest to odbicie od dolnej linii tego kanału wzrostowego, który jest notabene głównym kanałem wzrostowym, w którym obecnie porusza się rynek Bitcoina do złotówki. Odbicie było całkiem, całkiem solidne, z sześćdziesiąt cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć na dzisiaj testujemy poziom siedemdziesiąt jeden tysięcy sto. No i oczywiście ten poziom jest dobrze nam znany, ponieważ jest to dolne ograniczenie tutaj strefy, strefy podaży między siedemdziesiąt jeden tysięcy sto a siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, który jest oczywiście tegorocznym szczytem ceny Bitcoina do złotówki. Pytanie oczywiście pozostaje, czy tutaj będzie jeszcze jakaś próba większych wzrostów przed końcem roku, czy też tego rodzaju właśnie ruch boczny, jakim teraz się mniej więcej znajdujemy, przynajmniej od czasu tutaj zrobienia tego szczytu na siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, czy ten ruch boczny będzie po prostu kontynuowany ze względu na po prostu niższą płynność, a co za tym idzie niższą zmienność na, na, na rynkach kryptowalut. Nie pomaga nam również specjalnie momentum, chociaż poziom wydawałoby się pięćdziesięciu ośmiu punktów, no nie jest, nie jest jeszcze aż takim złym poziomem, jeżeli chodzi o momentum. No ale cały czas mamy tutaj oczywiście w pamięci ten, ten czas, kiedy poziom momentum znajdował się w, w, na wysokości osiemdziesięciu, nawet więcej punktów, kiedy ten momentum wzrostowe było naprawdę bardzo, bardzo solidne. No w chwili, w chwili obecnej po odbiciu od poziomu właśnie sześćdziesiąt cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć trochę nam wzrosło, ale no do poziomu siedemdziesięciu punktów no nadal jest daleko. Z tego też poziomu yy, można powiedzieć nastąpiło yy, jakieś takie większe odbicie, solidniejsze odbicie yy, wzrostowe, które no, wygląda na to, że jeszcze nie zostało zakończone, no ale mają bardzo teraz ciężki czas przed sobą byki, bo tutaj jest oczywiście ta strefa, strefa podaży. W razie gdyby nastąpiło naruszenie tej strefy, oczywiście następnym poziomem docelowym, takim najbardziej, można powiedzieć, no pewnym, jeżeli chodzi o cenę przynajmniej, to jest osiemdziesiąt tysięcy złotych, no ale nie ma na razie tutaj sensu o nim mówić, ponieważ nadal nie jesteśmy powyżej poziomu siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. Z drugiej strony, gdy, jeżeli by, jeżeli by nastąpiło oczywiście wyjście dołem z tego kanału wzrostowego, no to mamy sześćdziesiąt cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć jako ten poziom tutaj w tym momencie wsparcia technicznego, następny na sześćdziesiąt tysięcy osiemset w okolicach właśnie sześćdziesięciu tysięcy złotych, no i oczywiście potem pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset i główny poziom wsparcia, długoterminowy poziom wsparcia na Bitcoinie pięćdziesiąt dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt i pięćdziesiąt tysięcy. To jest taka strefa złożona z kilku dosyć ważnych i solidnych poziomów. Także zwracamy uwagę na to, że zmniejszyła się tutaj zmienność przed okresem świątecznym, przed oczywiście nowym rokiem, także wszelkie ruchy na Bitcoinie mogą, mogą mieć tutaj oczywiście no, taką, mogą, mogą być nieco przesadzone, także albo ich w ogóle nie będzie, albo mogą być przesadzone, bo zmienność się <clears throat> oczywiście może w tym momencie dosyć solidnie zwiększyć, więc patrzymy na nasze poziomy, zobaczymy, jak one zostaną rozegrane przez uczestników rynku. Póki co nadal mamy kontynuowany bardzo ładnie trend wzrostowy, no i zobaczymy, jak to się, jak to zostanie rozegrane do końca roku dwa tysiące dwudziestego. Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam w piątek na analizę weekendową i oczywiście w poniedziałek na sto piętnasty tygodniowy przegląd kryptowalut, ostatni już w tym roku. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.